Zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym we Lwowie. Dziadek już od najmłodszych lat, y, przejawiał wielkie zainteresowanie sztuką, no chociaż głównie, głównie rysunkiem. Na zdjęciu na górze w szelkach. <laughs>
To jest jeszcze chyba piąta, szósta, piąta szkoła.
Y, jest malarzem samoukiem. Malarstwo to jego największa pasja. Y, no ale o tym, że dziadek wspa-, wspaniale maluje, to wiedzą Państwo doskonale. Ale w swoim życiu zajmował się również innymi dziedzi-, dziedzinami sztuki, różną działalnością, między innymi lalkarstwem.
Ilustratorem.
Tak. Również modelarstwem.
Oj, to wiem.
Na zdjęciu babcia. <laughs> Modele statków, piękne modele statków zresztą robi do dziś.
Tak. Tak.
Tutaj na zdjęciu z młodszym synem.
Tak było.
Przez większą część swojego zawodowego życia pracował w kopalni Turów, w tym przez jakiś czas zakładowej rozgłośni.
A ja, ja szukałem tych zdjęć.
Proszę bardzo.
Dziadek miał też swój epizod aktorski. Tutaj na zdjęciu jest scena z przedstawienia Młodość Ojców, y, na festiwalu teatralnych zespołów świetlicowych we Wrocławiu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Dziadek tam stoi po środku, z tyłu. Y, Był i jest wspaniałym, wielkim bibliofilem.
Pięknie to pięknie.
Y, Był też bibliotekarzem społecznikiem. Mało kto wie, że pierwsze sto, y, książek do biblioteki zakładowej w kopalni właśnie dziadek zakupił.
No to proszę bardzo.
I jeszcze chciałam dodać, przerywając Oli, że bo kiedyś pan Kaliniak się nam pochwalił, że miał również skatalogowane te książki swoim własnym systemem katalogowania.
Ale też w domu swoją bibliotekę skatalogowaną. Y, Był też gitarzystą kopalnianego zespołu Melorytm. Prowadził także warsta-, warsztaty modelarskie z młodzieżą. Tutaj na zdjęciu ten najniższy z największym samolotem to też mój tato. <laughs> Y, Dziadek nie tylko robił wiele rzeczy, nie tylko zwiedził wiele wspaniałych miejsc, y, i w Polsce, i za granicą, ale miał też okazję w swoim życiu spotkać, y, wiele znamienitych osób, między innymi, y, wspaniałego malarza polskiego pana Franciszka Starowiejskiego, y, również żonę pana Kawalerowicza, y, Lucynę Winnicką. A w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy kręcono w Bogatyni film Złoto, miał okazję również spotkać pana Władysława Kowalskiego. I tutaj mam małą niespodziankę dla dziadka, bo mamy pozdrowienia. Proszę posłuchać.
No.
Dzień dobry.
Dobry.
E, Mikulska z tej strony. Panie Władysławie, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku grał pan główną rolę, rolę Kazika w filmie Złoto pana Wojciecha Hasa.
Tak, tak, pamiętam.
Jak pan wspomina Bogatynię?
Wie pani, to tak trochę było dawno, tak no, tyle rzeczy się robiło potem już, że, że tak mi to y, trochę y, jak, jak za mgłą. No ale ponieważ była to jedna z pierwszych moich ról, w filmie, w ogóle chyba druga, to y, akurat te miejsca pamiętam dosyć dobrze i no miło bardzo, bardzo miło, bardzo tak emocjonalnie, ponieważ to się tak łączyło z tym, co miałem do zagrania, z, z, z miejscem, z tematem, z czasem. Także miło bardzo.
Bardzo się cieszę. A proszę powiedzieć, czy pamięta pan sytuację, o której wczoraj opowiadałam? O tej kawie?
O kawie?
Kawie, kawie z moim dziadkiem. Tam gdzieś na kopalni w przerwie między zdjęciami dziadek opowiadał, że miał przyjemność pana na chwileczkę dosłownie na kawę zaprosić, bo był dość zimny dzień.
Tak, tak, wie pani, no nie pamiętałem, ale w momencie, kiedy pani zaczęła mi opowiadać, to gdzieś tak zacząłem y, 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 co szukać w tej pamięci mojej różnych zdarzeń z tego okresu.
Mhm. Mhm.
I, i, i tak, pamiętam, pamiętam, oczywiście, że pamiętam. I chciałbym <laughs> w ogóle
Mhm.
jakoś tak serdecznie podziękować za, za, za ten taki gest. Wtedy, wie pani, pracowaliśmy w innych warunkach, nie było cateringów tak jak teraz i że mamy wszystko pod ręką.
Mhm. No tak, to były inne czasy.
Wtedy, wtedy <laughs> tak, kawa na planie to było duże, duże, duże wydarzenie i duża jakaś taka, no, frajda, że komuś się udało napić kawy gdzieś tam. A jeszcze, jeżeli ktoś zaprosił, no, było to bardzo miłe.
Chciałam powiedzieć, że dla wielu Bogatynian ten film jest kultowy. No, jest to jeden z niewielu, nielicznych filmów na temat naszego regionu, takich tak dobrze znanych.
Tak, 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 tak.
No dlatego na pewno to będzie ogromne przeżycie nie tylko dla mojego dziadka, ale też dla wszystkich osób, które będą na tym wernisażu.
No,
Dla mnie osobiście jest to wielki zaszczyt, że, że mogę z panem porozmawiać.
ojej.
<laughs>
<laughs> Nie no, proszę serdecznie, serdecznie ucałować, pozdrowić ode mnie dziadka, po, podziękować mu za, za tą wyjątkową kawę i, i, i za to, że, że ten fakt ożył niejako w tej chwili po, tyl, po tych kilkudziesięciu latach.
Całuję. <laughs> No tak.
Takie niby małe, banalne zdarzenie, a, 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 a jakiegoś takiego znaczenia nabrało istotnego.
Mhm. Dziadek w każdym razie to wspomnienie pielęgnuje w swojej pamięci, także cieszę się, że też y, mogliśmy o sobie y, jako Bogatynia przypomnieć. Także życzymy panu dużo zdrowia. Bardzo dziękuję.
Ja też życzę dużo, dużo zdrowia Państwu wszystkim i, i, i dziadkowi przede wszystkim i, i serdeczne gratulacje z powodu wernisażu i myślę, że, że a nie, nie wiem, może kiedyś przyjadę, zobaczę pracę dziadka.
Zapraszamy bardzo serdecznie. No to ja ucałowania przekazuję od pana Władysława.
No to tyle.
Chciałam jeszcze w imieniu wszystkich pracowników podziękować bardzo serdecznie za to, że Pan się zgodził na wystawienie swoich prac u nas. Jest to dla nas bardzo wyjątkowa sytuacja i myślę, że to też od wszystkich Państwa. Proszę bardzo.
Zapraszamy teraz.